Cześć widzowie, ja jestem Pawcikowy, a dzisiaj gramy z panem Matim Delaxem w Bedwarsy. No, ja też nagrywam. Mati też nagrywa. I gramy dzisiaj Bedwarsy duo. Aha. Niebieski się już do nas zbuduje. Aha, ja se spadłem. Fajnie, ja się tak umiem budować, nie? No, fajnie. Ja już może kamienny mieczyk kupię. Czekaj, bo tu też ziomek na mnie leci. Chodź tu szybko. Tak. Dobra, sklepałem. Ej, Mati, bo tu do nas lecą jakby co. No tylko, że ja mam też mało bardzo serc. No właśnie to się stało. No nie, on mnie kiknął. Ewakuacja. Nie wiem, dlaczego nie mam skina, widzowie. Co? Już się boję. Mam nadzieję, że teraz nie będzie jakichś spoceńców obok. O kurde, ja że... Aha, znowu spadłem. Ja to zawsze muszę spać. Nie, nie umiem. Tak samo jak ty. No na pewno. No ludzie, dlaczego on mnie to wyłącza?
Bo widzowie, on mnie tak zawsze, jak gramy duo, to jak on zginie i już się nie, nie może odrodzić, to zawsze włącza następne, że ja nawet, że ja nawet nic nie mogę zrobić, nie? Widzowie. On mi to zawsze tak. No nie, i dalej. To niech lecą. To ty zabuduj będą. No jakby ziomek już jest u nas. No ja znowu spadłem. Ja to zawsze muszę na początku spaść. To jest moja specjalność. Czy specjalność, wiesz, o co mi chodzi. E, moje, mój obowiązek. A co? Jaka? Już się boję. Jakby to powiedzieć, oni już są tutaj. O kurde, on już tu się zbudował. No jakby co, ja mam pół serca. Ale co tutaj walczyć, jak ja mam pół serca? No na pewno cię wywaliło. No ludzie, nie! Widzowie, ja mam go dość. Jakby to powiedzieć, po prostu za chwilę wyjdę z tej areny. Denerwuje mnie. Jakoś ja umiem normalnie. Mówię, że jakoś ja normalnie umiem. Eee, to ty. Zabuduj sobie beda. To... Ludzie święci, no! To moja specjalność jest. Spadanie w, na każdym meczu. Jako pierwszy. No i? Na pewno. Tak, na pewno przeze mnie. Ze wszystko jest zawsze przeze mnie. Według ciebie. O ludzie święci, no! Moja nieumiejętność budowania jest po prostu kosmiczna.
To oni w ogóle... Ej, w ogóle co oni tam za kloca zrobili? Ej, ty, czy ty to widzisz? Dobra, rób, czekaj, ja cię osłaniam. Czekaj, bo on tam... Daj złoto jedno. Potrzebuję. Idealnie na zbroję mam. To ty? To ty. To jak się nabudowali na ten, to Mati, dlaczego niszczysz? Myślisz, że tego nie widziałem? No, trzeba było tego nie niszczyć. Karma. Mati, gdy spróbuje cenzurować reklamy. Gdzie możemy się budować? Nie rozpraszaj, bo się buduje i nie, i nie chciałbym znowu zlecieć. Tak jak poprzednio. Myślałem, że masz nożyczki i chcesz mnie zrzucić. Teraz to bym na serio dostał chyba nerwicy. Kupuj kilof! Ja już się zaczynam budować tam. Debil. Kupuję nożyczki. Możecie słyszeć, jak warczę, jak jakaś bestia. No, tylko jak mnie jeszcze raz strolujesz, to cię zagryzę. Nie wiem jak, ale zagryzę cię. No przez monitor cię pogryzę. Karma wraca! Jakby to powiedzieć, yy, się dobudowałem. Czekam na ciebie. Przy żółtych. No nie, no ziomek się ze mną buduje. Czekaj, możesz się... Ej, bo tu jest limit. Ziomek nie ogarnął, że tu jest limit. No fajnie, czekaj, bo oni się do mnie budują. Ja tu jakiś fort bym zrobił.
Dobra, jeden... Jeden spadł. A ja zginąłem też. Ej, czekaj, ja go sklepałem. Nie wiem, nie wiem nawet, że final, final killa mu zrobiłem. Ej, czekaj, bo tu jest jeszcze żelazo. <laughs> Proszę bardzo. Co robimy? Wygrywamy tą arenkę? Ej, bo tam złoty jest w ogóle. U niebieskich. Ciekawe, czy oni jacyś spoceni są. No. No dobra, dobra. No w sumie to tak. Ty też żeś jest mądry. No ale ty też żeś tak zrobił. Czekaj, bo dojeżdża nas. Jeszcze dwa T N T na postawił. Mati, genialnie. Jesteśmy zgubieni. Aha. Ok. Ja dostałem w ogóle expa. Fajnie by było. Ile to się już nagrywa? dziesięć minut. No to okej. To twoja wina. A ty jak mnie strolujesz, wychodzę z gry i opuszczam arenę. Wychodzę właśnie. Jakie dwa? No to ty chyba głupi jesteś. Jesteśmy po prostu kwita. I mam dość trollowania. A no w sumie, ej. Rzeczywiście, możemy, możemy tak nazwać odcinek. Jesteś genialny. Ale ja też tak nazwę. No i? Dobra, sklepany. No. Piszcie, czy jest... Piszcie, czy ciocia jest dobra w śpiewaniu Mime Mamomu. Mime Mamomu. No czekaj, bo ziomek się... Czekaj, ja to muszę zrobić taktycznie. Taktycznie. Robimy to taktycznie. Szybciej. Ziomek nie rozumie też, że tu jest limit. Jakby... On się, on, on się zwalił. Dobra, czekaj, rozwalam, rozwalam, rozwalam. Dobra, czekaj, będę tu kampił, będę tu kampił. Ale czekaj, żeby już roz, rozwalił dawno.
Tu, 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 tu. Rozwalił, żebym. I właśnie kupuję żelazną zbroję. Zakosiłem mu żelazo i kupuję żelazną zbroję. No w sumie... No nie wiem, no. Czekaj, lecę do tego. Do białych. Czekaj, bo ja się cały trzęsę podczas... Bo... Ej, biały zleciał, próbując mnie gonić. Czekaj. Bo biały to... Ten biały to jakiś spocony jest ewidentnie. Pomocy! Pomocy, bo jakby biały mnie go... Bo jakby spoceniec mnie goni. Właśnie wyleciałem. Ej, dlaczego tu jest takie gigantyczne drzewo na samym środku? Ej, bo on do nas leci. Jakby to powiedzieć, on do nas leci. Jesteśmy dęt. Jesteśmy dęt. Aha, jak się sam zabił. No to może nie jest taki spoceniec. Ała. A ja straciłem dwa serca, spadając. Spoceniec! No chodź tu, chodź tu, krówko. Czekaj, bo ja muszę to jakoś taktycznie rozegrać. Natan, Natan, masz dwa H P! I spadł. I dostałem dwadzieścia pięć żelaza za darmo, jej. Werbol. Werbol. Redbal. Dojeżdżamy! Dojeżdżaninko. Dobra, ty, ty wal fireball. Walenie T N T! Wleciałem im do bazy, jakby co. Wyrzucenie. No nie dało się, bo mnie rozklepał. Może jakbym klepał na tym butterflyem, to może bym go sklep... Sklepnikował. Czekaj, ja muszę ten. Ja muszę se kilof kupić. Kilofix. Mati, dojeżdżamy ich jeszcze raz. Jakby to powiedzieć, chyba tu gdzieś jest... Chyba tu ktoś użył fireballa. I to nie wiem, czy to nie było... No to dałeś mi właśnie za darmo cztery żela- yy, złota. Dziękuję. Pupet. Okej. To cię... Ludzie, jestem głupi.
Wygrywamy tą grę. Biały jest roz... <coughs> Jakby zabrałem ci to. A no to dostaliśmy to obydwa. Ty bobuzie, ty bobzionie. Do nich, do kich. Ja tu spadłem, czekaj, bo ja tu nic nie widzę. Ja tu spadłem. Nie, dob- nie, dobra. Dobra, już ci wierzę, ja nie mam nożyc, ale będę tutaj stał. Ok. Aha. No dobra, no to ja może pobuduję. Tylko coś ci nie wierzę, że ty nie masz nożyc. Na serio? Lecą do nas. Kabum! E, czekaj, Puma! Pumia do mnie walnął fireballem. Ale dobra, i tak mi... On i tak... Zleciał. Atak! Atak! Co oni zrobili tu za fort? Spocony borowik. Gratuluję tego. Ludzie, oni mają żelazne zbroje enchantowane, kurde, prot trzy i, i ostrość. No to idź po to. Jaki ze mnie jest... Mm-mm. Nie wiem, długo. Może byśmy już skończyli, bo to właśnie to... To może po tej arenie, jak się skończy arena. Nie, już nie będziemy The Bridge grać, bo to za długo będzie. No ludzie! Ja żem spadł w trakcie pójścia tam. Tu, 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 tu. Co? Dobra, no to czekaj, kamp tam. Siedź tam. Czy może nie kamp, ale... No dobra, no to... Okej, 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 dobra, no to... Tylko go odbij jakby co. No odbij go. Być spoceniec. Być skoceniec. Puma podskoczyła. Spocony borowik! Ej, czekaj, bo puma się tu... Spocony boru! Spocony boro! Ała. Ja... Co? Jak on na mnie skoczył? Say what? Pohom uc. Ja żem przypadkiem wylazł z tego. Parkour, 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 par, parkour, parkour, parkour. Dobra, widzowie, no. Widzowie, dzięki za oglądanie. Zostawcie suba i lajka, jak wam się podobało. I na razie.